Kontynent Telnuar to ziemia, która widziała wzloty największych imperiów, jak również ich upadki. To ziemia, która zrodziła wiekowe sojusze, jak również konflikty trwające pokoleniami. To ziemia, po której stąpali szlachetni bohaterowie, a także szkarady noszące w sobie ogrom zła. Każdy, bez względu na rasę, pochodzenie, majętność czy wyznawaną wiarę, pragnie jedynie odnaleźć swoje miejsce w tym szalonym i niebezpiecznym świecie. Na ich losy wpływ ma wiele czynników, od wszechobecnej magii, decyzji władców, heroicznych czynów bohaterów, czy nawet boskich interwencji. W tym momencie, czyli w roku cztery tysięcznym, kontynent odżywa po wielkich wydarzeniach. Wieloletniej wojnie, czystkach rasowych, zamachach na królów, powstaniach nowych państw i upadkach dawnych mocarstw, czy nader odważnych eksperymentach i rytuałach, które wstrząsnęły posadami świata. Wielu twierdzi, że najgorsze już minęło i że będzie już tylko lepiej. Jednak na zatłoczonych ulicach miast czy na wiejskich ścieżkach wciąż słychać obłąkańcze krzyki wieszczów zwiastujących kolejne katastrofy. Któż wie, ile w tym prawdy? Wszakże obecnie nawet najbardziej zwaśnione państwa zobowiązały się do przestrzegania paktów o nieagresji. Mimo to nie można mówić o spokoju. Salapia dopiero zaczyna wychodzić z ogromnego kryzysu spowodowanego kosztami przegranej wojny. Na zgliszczach tego morskiego mocarstwa niepodległość wywalczyły sobie Wyspy Frelskie i Zepar. Niewielkie państwa na północy są niezależne dopiero od niecałych pięćdziesięciu lat, dopiero zaczynają zdobywać uznanie silniejszych sąsiadów. Królestwo Czarnego Gryfa, Iliot, po wojnie straciło wiele terenów na rzecz zbuntowanej szlachty, która ogłosiła secesję i stworzyła tanaty kalmeryjskie. Państwo rządzone przez nierzadko buńczucznych, chciwych i zachłannych tanów. Daleko na piaszczystym południu władca Achenis, otoczony prawie boską czcią sułtan, zamierza abdykować i przekazać władzę swojemu osiemnastoletniemu synowi, przez co na ulicach największego miasta szerzą się plotki, zarówno ostrzegające przed młodym tyranem, jak i te mówiące o wspaniałym herosie wstępującym na tron. Elfia kolebka zamknęła się na świat, a nieliczne pogłoski docierają do ciekawych uszu tylko za pośrednictwem przejezdnych kupców, których z roku na rok widać coraz mniej na leśnych drogach Eldar.
Niziołki z Turpany z przerażeniem obserwują efekty śmiercionośnej zarazy, z którymi zmaga się ich królestwo i kierują swoje modły do bogów, mając nadzieję na ich łaskę. Na Dalekim Wschodzie górzyste Datu ostrzega sojuszników przed kolejną inwazją wyznawców Juddama, boga wojny z dzikich stepów. A coraz liczniejsze, uciekające na zachód nomadyczne plemiona półorków wydają się potwierdzać te obawy. Kochany król mieszkańców Fagis poważnie choruje i nawet najbardziej uzdolnieni medycy nie wróżą mu długich rządów. A kłótnie między jego potomstwem zaczęły wzbierać na sile, przez co nawet pomiędzy rycerstwem zaczęły pojawiać się pogłoski, czy nie jest to zwiastun wojny domowej. Powojenne granice wyznaczone pomiędzy Penigas i Brotebin wciąż naruszane są przez południowych wasali Imperium Kalmarskiego, a kolejne brutalne potyczki między tymi zwaśnionymi narodami mogą być początkiem następnego krwawego konfliktu. Smoki, które brały udział w wojnie, powróciły do swoich leży na wschodzie. Jednak bardzo rozgniewały je występki bezwartościowych z ich perspektywy ludzi. Nic więc dziwnego, że na terenie Negary pojawiło się wielu szpiegów. Trudnym do pojęcia jest jednak fakt, iż nie są oni w stanie zdawać żadnych interesujących raportów, gdyż ze Smoczego Dworu w ogóle nie wyciekają informacje. A co, jeżeli tym razem to Negara rozpocznie wojnę? Merytokratyczna Republika Kabary, państwo rządzone przez geniuszy, jest trawione korupcją i zepsuciem od środka, a w połączeniu z dużą swobodą korzystania z magii wielu twierdzi, iż jest to kolos na glinianych nogach, a Republika będzie miejscem następnej magicznej katastrofy. I w końcu Imperium Kalmarskie, niegdyś najpotężniejsze państwo świata, obecnie jest cieniem samego siebie. Zaraza i coraz śmielsze grupy bandytów czyhających na traktach wydają się niczym w porównaniu z bladym strachem dopadającym imperialną arystokrację, gdy poruszany jest temat sukcesji. Podczas wojny przegranej przez imperium śmierć ponieśli prawie wszyscy członkowie rodu cesarskiego, rządzącego tą ziemią od tysięcy lat. Obecny cesarz, jako jedyny człowiek posiadający w sobie krew dawnych władców, przeżył ostatnie dni wojny i wstąpił na tron jako ośmioletnie dziecko. Dziś jest już stary i nikt nie ma złudzeń, iż śmierć niedługo zapuka do drzwi stuośmioletniego monarchy. Cały świat z niepokojem obserwuje ostatnie dni bezpotomnego imperatora i zastanawia się, ile jeszcze czasu zostało, nim zwaśnione prowincje imperium rzucą się sobie do gardeł.